Cześć! Producenci oczyszczaczy ciągle prześcigają się w tworzeniu nowych urządzeń i nowych rozwiązań. Wydajność, głośność pracy oraz wielkość urządzeń to główne kwestie, nad którymi pracują. Dzisiaj na przykładzie oczyszczacza Coway Airmega trzysta S przedstawię Wam, jak z powodzeniem można połączyć właśnie te trzy aspekty. Zaczynamy od wydajności. Airmega trzysta S potrafi przefiltrować do czterystu dziewięćdziesięciu metrów sześciennych powietrza na godzinę, dzięki czemu świetnie nadaje się do pomieszczeń o wymiarach nawet siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Jeśli chodzi o głośność, również możemy mówić o pierwszej lidze, ponieważ urządzenie to generuje zaledwie od dwudziestu dwóch do pięćdziesięciu decybeli. A teraz coś, co sprawia, że Airmega trzysta S nie jest zwykłym oczyszczaczem, a mianowicie jego wielkość. Airmega ma zaledwie pięćdziesiąt centymetrów wysokości. To w połączeniu z jego wydajnością sprawia, iż jest to jeden z najbardziej kompaktowych oczyszczaczy na rynku. Sekret niewielkich rozmiarów i wydajności tkwi w konstrukcji urządzenia. Inżynierowie Cowaya zastosowali dwa zestawy filtrów po obu stronach oraz duży i wydajny wentylator po środku, dzięki czemu powietrze zasysane jest równomiernie z każdej strony i wyrzucane do góry. To sprawia, że oczyszczacz ten świetnie nadaje się do ustawienia w centralnym punkcie pomieszczenia. Za filtrację odpowiedzialne są dwa zestawy filtrów dwa max, które zbudowane są z filtra węglowego pochłaniającego lotne związki organiczne, takie jak formaldehyd czy benzen, oraz filtra Green HEPA o klasie H trzynaście, który ze skutecznością do dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięćdziesięciu siedmiu procent wyłapuje pyły zawieszone o średnicy już od zero przecinek trzy mikrona. Każdy z filtrów poprzedzony jest filtrem wstępnym z mikrosiateczki, który zatrzymuje duże zanieczyszczenia i przedłuża w ten sposób żywotność filtra HEPA. Łącznie w urządzeniu pracuje aż sześć filtrów, których żywotność wynosi od osiemnastu do dwudziestu czterech miesięcy. Za sterowanie oczyszczaczem odpowiada bardzo precyzyjny laserowy czujnik, którego wskazania wyświetlane są w postaci kolorów z przodu urządzenia. Kolor niebieski oznacza powietrze doskonałej jakości, kolor zielony dobrej, żółty złej, czerwony bardzo złej. Precyzyjne informacje dotyczące jakości powietrza dostępne są z poziomu aplikacji. Jeżeli chcecie poznać wszystkie funkcje, zapraszam do oglądania naszego filmu o aplikacji iOCare. Sterować urządzeniem możemy za pomocą panelu dotykowego bądź przy pomocy aplikacji iOCare.
Pierwszym przyciskiem uruchamiamy urządzenie. Tuż obok mamy jeden przycisk, którym zmieniamy tryb pracy. Do dyspozycji mamy Smart, czyli tryb pracy automatycznej, Sleep, tryb nocny oraz trzy tryby pracy manualnej. Po drugiej stronie panelu mamy dwa wskaźniki. Pierwszy z nich sygnalizuje konieczność czyszczenia filtrów wstępnych, drugi konieczność wymiany filtrów głównych. Szczegółowe informacje dotyczące zużycia filtrów dostępne są z poziomu aplikacji. Powyżej znajduje się wyłącznik podświetlenia oraz ikona sygnalizująca pracę Wi-Fi. Teraz kilka słów o aplikacji iOcare. Po pierwsze, instalowanie aplikacji jest bardzo proste. Wystarczy pobrać darmową aplikację z Google Play albo App Store, zarejestrować się za pomocą swojego adresu e-mail oraz zarejestrować urządzenie. Aplikacja jest bardzo przejrzysta i prosta w obsłudze. Znajdziemy w niej szczegółowe informacje o zanieczyszczeniu powietrza oraz o poziomie zużycia filtrów. Co istotne, te dane pochodzą z czujnika przepływu, a więc odzwierciedlają stan rzeczywisty. Aplikacja umożliwia również precyzyjne programowanie pracy urządzenia z rozłożeniem na poszczególne dni tygodnia. Jeśli chcecie poznać wszystkie funkcje, zapraszam do oglądania naszego filmu o aplikacji iOcare. Coway Airmega trzysta S to oczyszczacz, który dzięki swoim kompaktowym wymiarom oraz bardzo dużej wydajności świetnie sprawdzi się zarówno w domu, w dużym salonie, jak i w biurze czy gabinecie. Nie wspomniałem jeszcze o jednej niespodziance. Sprawdźcie proszę cenę zestawu filtrów, ponieważ tak niskie koszty eksploatacji są praktycznie niespotykane w urządzeniach tej klasy. Wszystkie informacje znajdziecie na zdrowi kropka p l. Link zamieściliśmy w opisie. Zapraszam również do oglądania prezentacji innych produktów oraz do subskrybowania naszego kanału.